Lady Bellingham miała na sobie suknię w odcieniu kości słoniowej z dopasowaną górą i talią, a także bufiastymi rękawami, szerokim dołem i wieloma zdobieniami z koronki. Na jej głowie widniał wianek z polnych kwiatów, a jej piękne loki spływały kaskadą prawie do brzucha dziewczyny. Zostały rozpuszczone, a Henderson zapragnął zobaczyć je rozrzucone na jego pościeli, w jego sypialni, w jego domu. Ta potrzeba stała się tak usilna, że gotów był pospieszyć do Bolton Abbey jeszcze dziś, tej nocy, nawet jeśli oznaczałoby to kompletne szaleństwo. Wprawdzie już oszalał na punkcie Charlotte. Nic nie mogło tego zmienić. Nawet ten moment, kiedy spojrzał na jej pełną napięcia twarz wyzywającą uniesiony podbródek i oczy ciskające gromy w jego stronę. Nie, nawet fakt, że wyglądała teraz jak bogini zemsty, nie mógł sprawić, by Henderson odzyskał rozum. Nim jednak zdołał się choćby odezwać, do pomieszczenia wszedł kowal. Och, gotowi? Rzucił wesoło i podszedł do kowadła. To zapraszam. Wskazał na przestrzeń przed sobą. Henderson ruszył od razu. Charlotte nie zrobiła nawet kroku w jego stronę. Zniecierpliwiony podszedł do niej i złapał ją za dłoń. Potem prawie siłą zmusił, by stanęła u jego boku. Co prawda, zaczął kowal, przeskakując wzrokiem między nimi. William załatwił wszelkie formalności, ale musimy postępować według ceremoniału. Na litość boską, ceremoniał w kuźni. Prychnął pod nosem Henderson, na co Charlotte spięła się jeszcze bardziej. Przejdź pan do rzeczy, fuknął. Nie mam całego dnia. Nocy, poprawił go William, co wszyscy zgodnie zignorowali. Richard zmieszał się, szarpnął za kołnierz koszuli, którą miał pod kowalskim fartuchem i rzekł. Tak, oczywiście. Następnie sięgnął po młot i oparłszy go o kowadło, zaczął mówić tonem dostojnym i przesadnie uroczystym. Zebraliśmy się tutaj wszyscy, by udawać, że wcale nie zostałam porwana, przerwała mu Charlotte, Henderson mocniej ścisnął jej dłoń. By... Kowal przełknął z trudem ślinę. Połączyć węzłem? Tak, zdecydowanie. Znów weszła mu w słowo. Będziecie musieli mnie przywiązać do tego szatana, bym zechciała z nim zostać. Do rzeczy, warknął markiz, cedząc słowa. A więc odpowiedzcie na pytania, kontynuował kowal, odchrząknąwszy głośno. Czy jesteście w wieku uprawniającym do zawarcia małżeństwa? Tak, oznajmił Henderson. Nie, Sherry uniosła wyżej podbródek. Dolej, rozkazał jej narzeczony. Czy jesteście stanu wolnego? Zadał drugie pytanie. Oczywiście. Absolutnie, powiedziała w tym samym czasie Charlotte i zaraz dodała. Tam stoi mój mąż, a ten tutaj porwał mnie, grożąc bronią i mnie, i jemu. Jest szalony.
Przepraszam najmocniej, sapnął kowal. A ja w takich warunkach pracować nie będę. Spojrzał żałośnie na Williama. Ta kobieta wszystko utrudnia. Charlotte, na litość boską. Spróbował Charles, ale to tylko spowodowało, że wybuchnęła z podwójną mocą. I ty przeciwko mnie? Ryknęła, wyszarpując się z uścisku Hendersona, który oddychał coraz ciężej. Jak śmiecie robić coś takiego wbrew mojej woli? Naprawdę tak niewiele znaczę? Zwróciła się już do Blackthorna. Że chcesz uczynić ze mnie swoją żonę w jakiejś kuźni? To nie byle jaka kuźnia. Zaczął kowal, ale Henderson mu przerwał. Wszyscy wyjść! Ryknął.